Hej czołem! Dzisiaj o tym, co nasi politycy wymyślili w związku z całą tą sytuacją na granicy, w związku ze śmiercią żo- żołnierza, bo trzeba działać. Wymaga tego sytuacja. Trzeba działać. Także działają. Działają, także możemy się cieszyć, że w końcu zostały podjęte poważne kroki. I zaczniemy sobie od szefa M S Z, ministra Radosława Sikorskiego, jakie on kroki zrobił, bo to jest ciekawe. Prezydent Andrzej Duda co zrobił, ponieważ no, już wysłano mu kozła ofiarnego, prokuratora wojskowego, który miał być odwołany. Prezydent musiał to podpisać. Nie podpisał. Czy dobrze zrobił? No, powiemy sobie o tym. Oczywiście komentarz do całej sytuacji naszego byłego majstra, bo wypada również o nim wspomnieć, ponieważ był równie kompetentny, co obecny majster Tygrysek Obrony Narodowej Kosiniak Kamysz. I jeszcze szef Biura Bezpieczeństwa Narodowego Jacek Siewiera został zapytany przez dziennikarzy o to, czy obecny minister obrony narodowej Kosiniak Kamysz powinien się podać do dymisji. No i czy odpowiedział, czy nie odpowiedział, o tym się właśnie jeszcze dzisiaj, o tym właśnie porozmawiamy. Ale również o tym, że jest światełko w tunelu, bo do Sejmu trafił projekt ustawy właśnie o tym, żeby poprawić sytuację na granicy. Także lecimy od samego początku. Co zrobił szef M S Z? Radosław Sikorski. Piękne zachowanie naszego twardziela z Ameryki, przystojniaczek z Ameryki, walnął pięścią w stół i powiedział do Białorusi, do Łukaszenki: wydajcie, żądamy wydania mordercy naszego żołnierza. No i oczywiście Baćka się przestraszył, nie wie co zrobić, trzęsie portkami, jest przerażony, bo pan Sikorski właśnie tak powiedział. A tak na dobrą sprawę, tak szczerze mówiąc prawdę, to oczywiście <laughs> okazało się, że pan Radosław Sikorski się wygłupił, ponieważ <clears throat> Białoruś zrobiła z niego, można powiedzieć, idiotę, niestety, <laughs> bo równie dobrze, równie dobrze pan Sikorski mógł wysłać notę dyplomatyczną do Putina. Oddaj nam Tupolewa. No ale wysłał notę dyplomatyczną do Białorusi. Oddajcie nam mordercę żołnierza. No i sami robią z siebie idiotów, niestety, ponieważ Białoruś grzecznie odpowiedziała, ale jakby tak przetłumaczyć język dyplomacji na polski, to by wyszło, że a cmoknijcie nas w pompkę i nic tam nie możecie zrobić. No, generalnie tak to wyszło. Zresztą zacytujmy sobie z portalu wiadomości w p kropka p l, link w opisie. Minister spraw zagranicznych Radosław Sikorski zażądał, by Białoruś ustaliła tożsamość mordercy i wydała go polskim organom ścigania. Odnosząc się do sprawy śmierci polskiego żołnierza przy granicy polsko-białoruskiej. Na ręce białoruskiego, tu jest po francusku, ale ja chyba to się czyta tak, chargé d'affaires, coś takiego, nie? Czyli ktoś w rodzaju pełnomocnika, czyli na ręce białoruskiego tego chargé d'affaires pełnomocnika złożono notę protestacyjną. Pamiętacie, nie wiem czy ja tam czasami ogry-, o, oglądam, gdzieś tam mi się wyświetli, jak na przykład pan Kaczyński na komisji tej śledczej się zachowuje. Tam jakiś pan mu zadawał pytania, on nie chciał odpowiedzieć, no i ten z komisji śledczej zaczął, mówi tak, proszę nam powiedzieć. No a Kaczyński, to możecie se prosić. No i tutaj tak samo <laughs> Białoruś się zachowuje jak pan Kaczyński, można powiedzieć, to możecie se żądać, se żądajcie, nie ma problemu. Także no, jak Kaczyński robi wariatów z tych na komisji śledczej, tak wariatów Białoruś robi, no niestety z Polski, bo to jest polski minister. Fakt, że tam bardziej amerykański jest, taki fajny przystojniaczek, pan Sikorski, taki przystojny Amerykanin, ale na stanowisku polskiego szefa M S Z. Nie no, nie, pan Sikorski oczywiście jest Polakiem, ale w mojej ocenie jest taki bardziej amerykański, ale wiadomo, jak amerykański to znaczy, że dobry, nie? I <laughs> lecimy dalej. Rzecznik białoruskiego M S Z. O właśnie, to, to, to jest ważne, ponieważ ja wam przetłumaczyłem na polski, że Białoruś powiedziała, czy tam rzecznik białoruskiego M S Z powiedział, możecie nas cmoknąć w pompkę i tak go wam nie wydamy. No ale jak to było w tak, takim języku grzecznym, nie? Rzecznik białoruskiego M S Z Anatolij Chłas przekazał, że resort otrzymał notę, która zostanie rozpatrzona po przy wzięciu pod uwagę wszystkich okoliczności. Rodzinie i przyjaciołom zmarłego składamy szczere kondolencje, powiedział. Także tutaj, słuchajcie, Białoruś przynajmniej zachowała się o tyle y, kulturalnie, że złożyła przynajmniej kondolencje y, rodzinie i przyjaciołom zmarłego. Według mnie strona białoruska lepiej się zachowała niż ci patocelebryci, którzy najpierw naszych żołnierzy wyzywali, a teraz składają kondolencje. Białoruś przynajmniej naszych żołnierzy nie wyzywała. Nie, nie przypominam sobie przynajmniej takiej sytuacji.
Oczywiście musimy przywrócić normalne kontakty graniczne, aby takie tragedie <clears throat> nie miały miejsca, przekonywał ten rzecznik M S Z białoruskiego Anatolij Chłas. Według rzecznika białoruskiego M S Z strona polska kilka lat temu zerwała współpracę z Białorusią w sferze egzekwowania pracy, w kwestiach pomocy prawnej i dialogu między komisarzami granicznymi. Wszystko to, podkreślam, zostało dokonane jednostronnie przez polskie kierownictwo, powiedział Chłas. <laughs> Czyli e, Sikorski twardy chciał być, zażądał, a Anatolij Chłas, rzecznik białoruskiego M S Z, powiedział, to wszystko jest wasza wina. I po części ma rację. Trzeba mu niestety po części przyznać rację, że to, co się stało, jest winą polskiego rządu. Ogólnie rzecz biorąc pośrednio, tak? Bezpośrednio to jest wina właśnie tego mordercy z, ze strony białoruskiej. Zapraszam na krótką, jednominutową reklamę i wracamy do tematu Andrzeja Dudy, Błaszczaka i szefa B B N-u. Chcesz być gotowy na kryzys, zagrożenie albo konflikt zbrojny? Okazuje się, że nie musisz teraz iść do armii, żeby poznać wojskowe rzemiosło. Odkryj moje autorskie szkolenia wojskowe. We współpracy z innymi wojskowymi instruktorami przygotowaliśmy kursy, dzięki których będziesz wiedział, jak zachować się w kryzysowych sytuacjach. Nie czekaj, wybierz jeden z kursów, które nauczą Cię między innymi, jak poruszać się po współczesnym polu walki, jakie są podstawowe pojęcia taktyczne, jak działa żołnierz w różnych sytuacjach na polu walki, jak działa się na wypadek zagrożenia bronią masowego rażenia oraz jak bronić się w przypadku napaści, czyli samoobrona i walka w bliskim kontakcie. Dołącz do nas już teraz, zyskaj pewność siebie oraz umiejętności, które potrzebujesz. Wejdź na stronę kursy myślnik p p p kropka p l, tam dowiesz się więcej i dowiesz się, jak zakupić kurs. Oczywiście po przerobieniu kursu online zapraszam na szkolenie praktyczne, które cyklicznie organizujemy wraz z innymi instruktorami wojskowymi. Wtedy będziesz mógł to, co poznałeś w teorii, wcielić w praktykę i dodatkowo nauczyć się strzelać z broni palnej. Czyli mamy tak, nasi rządzący postanowili znaleźć winnych i ukarać winnych, czyli muszą się posypać głowy. Pierwszym oczywiście winnym jest prokurator wojskowy, pan, gdzieś tu miałem zapisane, Tomasz, prokurator Tomasz Janeczek, oczywiście związany z PiS-em. Czyli jak jest związany z PiS-em, to musi być winny, musi jego głowa polecieć. I na ręce Andrzeja Dudy, można powiedzieć, złożono Kwit, który miał podpisać, że pan prokurator Janeczek odchodzi, bo jest winnym, bo jest prokuratorem, który stawiał zarzuty żołnierzom. Czy tak rzeczywiście było? No, oni twierdzą, że było. Czy było? Wątpię. I co postanowił zrobić pan Duda? Oczywiście nasz kochany prezydent nie, nie zgodził się na odwołanie tego prokuratora i wcale mu się nie dziwię. Ja też bym się nie zgodził. A dlaczego? Ponieważ chwila, chwila. Tak, to sobie można szukać winnych, wiecie. To są jaja po prostu. Równie dobrze pan Kosiniak-Kamysz czy tam pan premier mogli, mogliby powiedzieć, to jest wina tego kaprala, który dowodził tam. I zdegradować kaprala, wypieprzyć z wojska. Jest rozwiązanie, ukaraliśmy winnych, nie? Albo najlepiej posądźcie tych żandarmów, co wykonywali rozkazy. No tak, policja, żandarmeria wykonuje rozkazy, także ja tutaj jestem daleki od tego, żeby potępiać żandarmów, którzy aresztowali podejrzanych, bo oni byli dla żandarmów podejrzani, podejrzani. Dostali rozkaz wyprowadzić i aresztować i tak zrobili. Kto wydawał rozkazy? On też nie jest winny, ponieważ tak działa polskie prawo. Kto, to teraz tak, kto przez dwa miesiące nic nie zrobił? Sprawa się rypła? Kto dowodzi żandarmami? Kto jest szefem żandarmów i szefem aresztowanych? No tylko jedna osoba, to w okręgu jednej osoby ten cały burdel się zadział. Ja nie mówię, żeby premier podawał się do, do dymisji, prokurator, minister i, i jeszcze yy, tygrysek, ale jedna osoba tutaj jest winna i jedyną osobą, która w pierwszej kolejności powinna polecieć, ja nie twierdzę, że tylko jedna, ale w pierwszej kolejności powinien polecieć tygrysek Obrony Narodowej, nasz obecny majster, pan Kosiniak-Kamysz, ponieważ burdel był w jego ministerstwie. I to nie taki mały burdelik. Żołnierze dwa miesiące temu byli aresztowani. Nie zrobił nic. Później, później śmierć żołnierza. Nie zrobił nic. To w pierwszej kolejności trzeba odstrzelić. Przepraszam, nie odstrzelić, tylko zdymisjonować. To taka przenośna oczywiście, żeby nikt nie, nie myślał, że ja namawiam do yy, przestępstwa. Jestem daleki od namawiania do przestępstwa. Odstrzelić w sensie zdymisjonować Kosiniaka-Kamysza, a później dopiero na przykład prokuratora Janeczka. I myślę, że pan Andrzej Duda, prezydent, gdyby odwołali Kosiniaka-Kamysza w pierwszej kolejności, to nie miałby problemu z tym, żeby na przykład <clears throat> odwołać prokuratora wojskowego pana Janeczka. Nie miałby z tym problemu. Ale jeżeli zwalamy winę za tak poważne rzeczy na pionki, no to niestety oburzenie i prezydenta, i społeczeństwa jest słuszne.
Nie, że pionki lecą. Kaprala, najlepiej kaprala dowódcę, który tam dowodził. Oczywiście nie wiem, czy to był kapral, może tam sierżant jakiś był, który tam był na miejscu, a może dowódcę plutonu jeszcze jebnijcie w łeb, zdymisjonujcie, wywalcie z wojska, jak on ich wyszkolił. Tak, pretensje do dowódcy plutonu, do dowódcy kompanii, do dowódcy batalionu. O, najlepiej, macie winnych. Dowódcę drużyny, dowódcę plutonu, dowódcę kompanii i dowódcę batalionu. Czterech winnych macie. Gratuluję. Nie, Kosiniak Kamysz jest przede wszystkim winny, a później sobie szukajcie po drodze w dół, kto jest winny i sobie dymisjonujcie. Ale w pierwszej kolejności, w mojej ocenie, powinien polecieć <laughs> lekarz, <laughs> który no nie uleczył całej sytuacji, tak? Napiszcie w komentarzu, jakie jest, jest wasze zdanie, ale przy okazji tego oczywiście zacytujmy sobie fragment z Onetu, tym razem onet, wiadomości onet kropka p l, link w opisie pod filmem. Andrzej Duda nie wyraził na razie zgody na powołanie prokuratora Tomasza Janeczka, o którą wnioskował premier Donald Tusk. Pan prokurator Tomasz Janeczek dokładnie dwunastego kwietnia został pozbawiony swoich kompetencji wobec prokuratury wojskowej. Zrobił to prokurator krajowy Dariusz Korneluk, powołany niezgodnie z przepisami, mówił prezydent. Także prezydent ma argumenty do tego, że to nie jest wina, przynajmniej tak twierdzi prezydent, nie chcę rozsądzać, bo wiadomo, to jest Polska i, i jedni twierdzą, że jest winny, drudzy, że nie jest winny, że powinien siedzieć, drudzy, że nie powinien siedzieć. Jedni mówią, że jest uniewinniony przez prezydenta, a drudzy, że nie jest uniewinniony, że nie, nieprawnie. No i taka tu jest, taki burdelik mamy w naszym kochanym kraju. Państwo z kartonu, nawet nie z gipsu, bo nie wiadomo. Jedni mówią, że winny, drugi niewinny, odwołany, nieodwołany i nikt nie jest w stanie tego burdelu rozsądzić. No, taki mamy kabaret. A później się dzieją takie rzeczy, jakie się dzieją na granicy. To jest efekt tego, że na przykład pan Wąsik Kamiński, jedni mówią winni, drudzy mówią niewinni. Powinni siedzieć, nie powinni siedzieć. Prezydent ich ułaskawił, nie ułaskawił. No i sądy najwyższe nie są w stanie ocenić, kto ma rację. Do tej pory oczywiście. Nie? Dodał, że w istocie wszystkie dokumenty, z których miałem okazję się zapoznać, pokazują, że osobą odpowiedzialną za sprawy wojskowe jest osobiście Dariusz Korneluk. Na jakiej podstawie pan premier chce odwołać pana Janeczka? Pytał Andrzej Duda. I to są oczywiście słuszne pytania. Ale jakie zmiany zaszły na granicy? Bo to jest kabaret, to tak krótko, nie? O zmianach na granicy. No, postanowili wzmocnić granicę, wysyłając policjantów z prewencji. No i pojechali tam policjanci z prewencji, tylko bez broni. Super, nie? Bez broni, z pałkami, nie? Na gości, którzy dzidami rzucają, to wysłali policjantów z pałkami. No ale są zmiany! Teraz mogą nosić broń.
Gratuluję. No, takich, o, na, o takich zmianach, o takie zmiany oczekujemy. Na takie zmiany oczekujemy. Oczywiście żartuję. Nie na takie zmiany oczekujemy, bo to jest oczywiście kpina. Zmiana, że teraz już mogą nosić broń. Super. Ale jaki jest komentarz naszego byłego majstra, pana Błaszczaka, bo to też jest bardzo ciekawe. Pan nasz były majster Mariusz Błaszczak na Platformie X napisał: minister Kosiniak Kamysz przyznał, że przez dwa miesiące ukrywał fakt zatrzymania żołnierzy, którzy bronili się przed atakiem migrantów. Na konferencji stwierdził, że zawsze jest po stronie żołnierzy, ale przez cały ten czas nie zrobił nic, aby im pomóc. Ta sytuacja wywołała nieodwracalne konsekwencje. Teraz każdy żołnierz i funkcjonariusz będzie się kilkukrotnie zastanawiał, czy może podjąć adekwatną interwencję. Panie majsterku, ja powiem tak. Mógłbyś czasem ugryźć się w język i przestał. Ty jesteś ostatnią osobą, która powinna aktualnemu ministrowi wytykać jakiekolwiek błędy. Mariusz Błaszczak, były minister, jest ostatnią osobą, która powinna wytykać jakiekolwiek błędy Kosiniakowi. No to jest galopująca bezczelność. Gość, który ukrywał, że na teren Polski wleciała ruska rakieta i spadła. Ile to było ukrywane? trzy cztery miesiące? I później całą winę zwalił na polskich generałów, że mu nie powiedzieli. Nie powiedzieli mu, ukrywali przed nim. No na pewno nic nie wiedział. Bezczelność. Strasznie. Ukrywał, że rakieta wleciała. Później wszystko zwalił na generałów. No, no super. Ale no jak już wypominamy panu Błaszczakowi takie dziwne rzeczy, to kto postawił to nieudolne ogrodzenie, przez które mm, mogli przechodzić uchodźcy przez cały czas? A wystarczyło dać żołnierzom narzędzia. Nie ogrodzenie, narzędzia w postaci prawa, które pozwala skutecznie się bronić przed napastnikiem. Postawić tam być może wieżę i na tej wieży umieścić żołnierzy. I prowadzić ogień do nacierającego przeciwnika. Tak, to by było o wiele tańsze, o wiele prostsze rozwiązanie, ale nie, jakieś durne ogrodzenie wymyślili. Także kto nie dał żołnierzom odpowiedni, od, odpowiednich narzędzi? To wy mieliście tyle czasu. Ile mieliście czasu, żeby zmienić to, żeby żołnierz mógł skutecznie bronić polskiej granicy? Panie majster. Także Kosiniak Kamysz po prostu kontynuuje waszą durną politykę. P O Tusk kontynuuje politykę PiSu. Nic się nie zmieniło. Dalej jest burdel. Jesteście wszyscy tacy sami. Kosiniak ma takie same kompetencje jak Błaszczak i oni realizują politykę PiSu cały czas. Tylko troszkę przypudrowali i troszkę inaczej mówią, ale efekt jest ten sam.
Dalej, panie majster Błaszczak, były ministrze, kochany nasz, powiedz mi, kto kazał żołnierzom się szprycować? Kto kazał żołnierzom przyjmować nieprzebadane leki? I teraz mi powiedzcie, ilu żołnierzy w wyniku szprycy dostało niepożądanych objawów poszprycowych, które były ukrywane, że nie, nie, to nie, to nie jest przez, to nie jest przez szprycę. Po prostu jesteś żołnierz jebnięty. Tak cię nagle jebło, że sparaliżowało ci pół twarzy. To nie jest, to nie jest wina szprycy. Hmm? A ilu żołnierzy nagle zmarło, zdrowych żołnierzy nagle zmarło? Ja akurat dziwnym trafem e, umierali żołnierze, nie tylko żołnierze, ale społeczeństwo. Ludzie umierali. Jakoś dziwnym trafem ci, co przyjęli szprycę. Dziwne, nie? A żeś pan sam kazał, nakazywał żołnierzom szprycować się, bo jak nie, to nie będzie awansu, nie będzie kursu, nic nie będzie, mało tego, będzie, będzie szkarany, grożono zwolnieniami z wojska, jak nie przyjąłeś szprycy. To było za Błaszczaka. Także panie Błaszczak, to jest galopująca bezczelność, że pan wytyka palcem nieudolność Kosiniaka-Kamysza. I na koniec. Pan Jacek Siewiera, szef Biura Bezpieczeństwa Narodowego, został zapytany, czy minister obrony narodowej, czy tam tygrysek obrony narodowej, Kosiniak-Kamysz powinien podać się do dymisji. No ale yy, może zacznijmy od światełka w tunelu, że jest projekt ustawy, zbiorą się w Sejmie. Źródło R M F dwadzieścia cztery kropka P L, link do całości w opisie pod filmem. W środę dwunastego czerwca ma odbyć się pierwsze czytanie projektu ustawy w Sejmie. Szef B B N zaapelował o procedowanie projektu z pełnym poparciem sił politycznych. To ja może powiem tak, zwrócę się do wszystkich polityków. Przypominam, dwunastego czerwca w środę się zbierają, nie? Teraz zwracam się do wszystkich polityków. Waszym psim obowiązkiem jest zapierdalać do budy, do Sejmu i nie wychodzić z budy, póki nie uchwalicie prawa. To jest was, wasz psi obowiązek, bo my wam za to płacimy. Ale wy oczywiście macie czas. Macie czas do dwunastego czerwca, żeby podjąć jakiekolwiek decyzje, regulacje prawne, cokolwiek uchwalić, bo projekt ustawy, z tego co tutaj czytamy, jest. Ale wy macie czas.
Ja przypominam, może o, niech może pan Sikorski wyśle notę dyplomatyczną do Białorusi, żeby wstrzymali ataki nielegalnych imigrantów na granicę do dwunastego czerwca. Bo dopiero dwunastego czerwca zajmiemy się sprawą, a do dwunastego czerwca oczywiście żołnierze muszą na granicy być. Policjanci, Straż Graniczna i do dwunastego czerwca jest to samo, co było do tej pory, bo politycy mają czas. My wam płacimy. Wasi, waszym psim obowiązkiem jest z, do Sejmu nie wychodzić z budy, dopóki nie będzie odpowiedniego prawa, nie będą mieli żołnierze narzędzi, żeby się, żeby skutecznie bronić granicy, skutecznie bronić Polski. Także żołnierze mogą być cały czas na granicy, ale politycy mają czas. Do dwunastego czerwca, tak, oczywiście. No, także zawieźmy może. Pan Sikorski niech wyśle do Baćki wiadomość, żeby wstrzymał do dwunastego, a jak długo chcecie tam siedzieć? Jak, bo to pierwsze czytanie, rozumiem, tak? Pierwsze czytanie, kiedy drugie czytanie, kiedy trzecie czytanie. Zdążycie do końca kadencji coś zrobić? Łatwiej postawić mur, zasieki za dziesięć miliardów planujecie. To jest łatwiej zrobić, wypieprzyć kasę, niż spotkać się i nie wyjść, dopóki nie naprawicie błędów. Przypominam, to są błędy wszystkich rządzących. Dalej czytamy sobie R M F dwadzieścia cztery. Jak wskazał, e, prez-, oczywiście jak wskazał Jacek Siewiera, szef B B N, który już na Platformie X informował, że projekt ustawy był wcześniej, tylko rączki parzyły. Oni czekali na, na to, co się stało. Jak wskazał, prezydencka propozycja reguluje <laughs> zasady użycia broni przez wojsko. A, to dlatego nie chcieliście. To dlatego w rączki parzyło, bo to była prezydencka regulacja. Propozycja, prezydencka propozycja. Reguluje zasady użycia broni przez wojsko, nie na podstawie przepisów policyjnych czy Straży Granicznej, nie tylko z wykorzystaniem broni dziewięć milimetrów, ale broni etatowej, właściwej dla Wojska Polskiego. Aha, no to wiadomo, jak już prezydencka propozycja, to musi być zła. To nie, nie będziemy się pochylać nad tym. To rączki parzą. No sam szef B B N tak napisał, że w, w rączki parzyły. Trzeba było czekać właśnie do tego, co się stało. Jacek Siewiera zapytany, został zapytany, czy szef mon Władysław Kosiniak-Kamysz powinien się podać do dymisji. Podkreślił, że minister Podkreślił, że minister obrony narodowej brał czynny udział w przygotowaniu nowej wersji projektu ustawy. Dodał, że w projekcie ustawy w ramach współpracy między mon a zwierzchnikiem Sił Zbrojnych zostaną wprowadzone odpowiednie poprawki. Czyli jak to polityk oczywiście nie odpowiedział. Tak, zaczął go bronić, że brał czynny udział. Fajnie. Szkoda, że nie brał czynnego udziału w obronie granic. Może tam by się lepiej przydał, jako lekarz. Może by udzielił pomocy szybciej żołnierzowi rannemu. Tam jest miejsce Kosiniaka-Kamysza, bo tutaj się nie sprawdza. Niech jedzie na granicę. Leczyć jako lekarz, udzielać pomocy. Brał czynny udział. Gratuluję zabranie czynnego udziału. A pan Jacek Siewiera oczywiście jako polityk no nie odpowiedział na pytanie, czy Kosiniak-Kamysz powinien się podać do dymisji. Ja twierdzę, że powinien. W pierwszej kolejności właśnie Kosiniak-Kamysz. A kto jeszcze dalej? Nie, że komendant żandarmerii. Nie, że ktoś tam jeszcze. Szukamy, trzeba komuś obciąć łeb. Trzeba kogoś zdymisjonować. Tylko nie, tylko nie tych głównych, którzy są odpowiedzialni. Zresztą napiszcie, kto według was jest odpowiedzialny za to, co się stało. Kto powinien w pierwszej kolejności podać się do dymisji? Albo kto powinien zostać zdymisjowany? Moje zdanie takie, że nie tylko minister obrony narodowej, ale w pierwszej kolejności minister obrony narodowej. Tu trzeba szukać błędów. Być może wiceminister jeszcze, nie wiem. Ale w pierwszej kolejności powinien być sygnał dla, dla społeczeństwa. Szanujemy was. Ale niestety nas nie szanujecie. Robicie z nas idiotów i szukacie kozłów ofiarnych w pionkach. Gdzieś tam. A później powiecie, tak, tak, naprawiliśmy. Na koniec łapa w górę, komentarz taktyczny, udostępnijcie, subskrybujcie, a jeżeli macie ochotę wesprzeć rozwój kanału, w opisie pod filmem są różne opcje e, wsparcia. A wszystkim wspierającym oczywiście serdecznie dziękuję. Na dzień dzisiejszy to wszystko. Dzięki. Cześć i czołem.